Cześć. Ja jest... <laughs> Zabrał mn. Dobra.
Nie, na poważnie, Łukasz.
Dobra. Zabrała mnie karę. Czemu ta się... Kurwa. Dlaczego kierowcy ciężarówek z drewnem wstają wcześniej niż adepci Zen? No.
No bo Uma chce wiedzieć. Przełóż ją tam na drugą stronę. Nie rób tak. Nam Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami zabierze kota.
Nicość Wikipedia. Nic. <laughs> Co? Ja tego nie przeczytam. Rozścierwiona od padołów aż do wyżyn. Dobra. Kłopot z oddawaniem moczu. Kłopot z istnieniem Elzenberg. Kłopot z istnieniem <laughs> Elzenberg. Kłopot z istnieniem Elzenberg. Elzenberg. Kłopot z. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. To był kolejny odcinek serii Poezye z sieci. <laughs> Co ty robisz?
Poezję.
Dzięki Wam wszystkim za uwagę. To był kolejny odcinek serii Poezye z sieci. <laughs> Nie no, bo mnie rozśmieszyłaś teraz. Widziałem już twoją twarz, jak ci puchnie tam za kamerą. Dzięki Wam wszystkim za uwagę. To był kolejny odcinek serii
Niuniu! Poezję. Nie jest to śmieszne przecież.
Dzięki Wam wszystkim za uwagę. To był kolejny odcinek serii Poezye z sieci.
A czemu ty tak podbijasz?
Ale zawsze podbijałem!
<laughs> Poezję. Ale to prawda, no w sumie. Dobra.
Zresztą tytuł. Dzięki Wam wszystkim za uwagę. To był kolejny odcinek serii Poezye z sieci. Nienawidzę cię.
<laughs> Dobra.
To nie patrz na mnie, proszę cię, bo ja widzę ciebie i te.
Jak? Tak.
Teraz było dobrze podbite?
Koniec.
Tak.
Stop.